Obszarem, bo można jakby wiele mieć pomysłów, o wielu rzeczach myśleć, ale zawsze one muszą mieć ugruntowanie i sfinansowane muszą w ramach budżetu, stąd moja tutaj deklaracja dbałości o finanse samorządów, zapewnienie należytego poziomu dochodów własnych samorządów, zwiększenie tych dochodów, tak żeby ta realizacja zadań mogła być kontynuowana, rozwój mógł być kontynuowany. Mamy tą świadomość, że wzrasta ilość zadań dla samorządów generalnie. Kolejne zadania, które są do samorządów przekazywane, czy jako zadania własne, czy jako zadania zlecone, wymagają finansów. Stąd taki mój cel, moja też trochę życiowa pasja, żeby zajmować się tymi sprawami, pomagać samorządom w ich dalszym rozwoju. Jeśli Państwo będziecie mieć do mnie pytania, to ja bardzo proszę, zostaję z Państwem, mam nadzieję, że prawie do końca, bo Pan Burmistrz dopiero zdecyduje tak naprawdę o kolejnym spotkaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi. Pan burmistrz jeszcze dwa zdania.
Szanowni Państwo, jeszcze dwa zdania, które mi uciekły, dwie sprawy. Jest pani Makarska z nami, która zajmuje się odnawialnymi źródłami energii w naszej gminie. Szanowni Państwo, ten projekt, który kiedyś miał być realizowany, nie wiem, ile się z Państwa zapisało na solary fotowoltaiczne, na panele słoneczne, na wodę. Ten projekt, Szanowni Państwo, po długich, długich, ciężkich bojach myśmy go troszkę tam zmienili i jest przetarg praktycznie rozstrzygany na dniach. I po nowym roku ruszamy z tym projektem. Wszyscy ci, którzy się zapisali na te inwestycje w gminie, wpłacili po te 180 zł chyba z 5 lat temu, czy 3, 4, już nie wiem jak, ile pani, kiedy to było pani?
3.
3 lata temu. Szanowni Państwo, będzie to realizowane. Jeżeli ktoś z Państwa zrezygnuje, następne osoby będą wchodzić z kolejki, ponieważ jest bardzo duże zainteresowanie. To będzie w sumie około 400 osób będzie wymieni sobie źródła energii i trzeba to robić, Szanowni Państwo, żeby słońcem zapłacić sobie energię, ponieważ będziemy mieli płatności za śmieci, za kanalizację, te płatności będą coraz wyższe. I też o tym trzeba wiedzieć, Szanowni Państwo, że mamy jeszcze do wymiany na ekogroszek, mamy 12 pieców.
Tak.
12 pieców, Pani o tym powie. Na ekogroszek, Szanowni Państwo, jeszcze możecie składać wnioski do 9 tysięcy dofinansowanie. I proszę składać, dlatego że jak Państwo wiecie, Kraków wykluczył całkowicie z mediów, to Państwo wiecie, wykluczył całkowicie możliwość spalania węgla, czy ogrzewania węglem mieszkań. Nie można tego już robić. Państwa, rząd nakłada coraz większe obowiązki na samorządy na czystą energię, tak? My założyliśmy sobie w gminie, że chcemy uwolnić naszą gminę od smogu, żeby Żebyśmy pierwsi w Polsce uzyskali certyfikat, że u nas nie ma smogu, szanowni Państwo, to wygrywamy, tak? Bo tu zaczną przyjeżdżać ludzie na wypoczynek, po oddychanie świeżym powietrzem, bo wiecie, w dużych miastach chociaż uwalniają się od tego smogu, wymieniają źródła energii, ale to jeszcze będzie trwało. Jak będzie tąpnięcie, że będzie zakaz spalania drzewa czy węgla, to wtedy, szanowni Państwo, jak nie będzie projektu, to będziecie musieli to sami zrobić. W Krakowie się nikt nikogo nie pyta. Realizowali projekty, tak my teraz wchodzimy w te projekty i na samym końcu po realizacji tych projektów koniec, nie wolno palić węglem. I mieszkańcy tego się muszą dostosować, bo będą kary, tak? I do czego zmierzam jeszcze? Szanowni Państwo, trzeba te panele słoneczne montować. Tak jak mówię, dlatego, że będą drożały śmieci. I to nie jest zależne od nas. My próbujemy podejmować działania, żeby odciążyć tonaż śmieci. Proszę Państwa, cena śmieci nie zależy od burmistrza, od przewodniczącego rady, od pana tutaj Wojtka Strucha, radnego wojewódzkiego, od sołtysa czy od radnego powiatowego Władka Olszki. Nie, szanowni Państwo. Cena śmieci zależy od nas wszystkich. Im więcej ton, tym więcej płacimy. Państwa, w tym roku będzie około 50% więcej ton niż w ubiegłym roku. U nas w gminie Ryglice. Proszę Państwa, i powiem Wam jeszcze jedną ważną rzecz. Na spotkaniu z marszałkiem był pan Marek Budowicz województwa małopolskiego w środę, tak? Szanowni Państwo, była burzliwa dyskusja wśród burmistrzów. Wszyscy zabieraliśmy głos. Ja pierwszy zabrałem głos na temat właśnie śmieci i podwyżek. Proszę Państwa, w styczniu tona śmieci na wysypisku śmieci kosztowała 260 zł. Proszę powiedzieć, ile teraz kosztuje, minęło pół roku. Ile kosztuje tona śmieci na wysypisku? 560 zł. Państwo sobie zdajecie sprawę? My jesteśmy w trakcie przygotowania przetargu na śmieci i te śmieci zdrożeją. Stąd jak Państwo byście poszli w odnawialne źródła energii, czyli żeby słońce zapłaciło Wam za prąd, to z prądu te środki możemy przerzucić sobie, czyli jak zdywersyfikować płatności, przerzucić sobie na śmieci czy na inne opłaty. I musimy w tym kierunku iść. Nie ma wyboru. Nie wiem, czy Państwo wiecie, Tuchów 19 miał rozstrzygnięcie przetargu na śmieci. Czy zgłosiła się jakaś firma na wywóz? Żadna. Od nowa organizują przetarg. I ceny będą bardzo wysokie, dlatego że żadna firma się nie zgłosiła, bo dalej śmieci drożeją. Tylko w sierpniu zdrożały o 120 zł. Tona na wysypisku śmieci. Także ja o tym mówię, żebyście Państwo się przygotowali, bo jak przetarg rozstrzygniemy, jak go rozstrzygniemy oczywiście, jak nie, to będziemy musieli sobie w inny sposób radzić, nie wiem, jakiś przerzut tych śmieci robić, że musimy gdzieś miejsce znaleźć na zbieranie przez nasz zakład tutaj pomocniczy komunalny i sprzedawanie tych śmieci większym samochodem, tirem odwozić to, wiecie Państwo, na składowisko. Nie wiem, jak jeszcze będzie. Próbujemy ten temat w jakiś sposób W jaki sposób rozeznać, żebyśmy tych śmieci się pozbyli. Proszę Państwa, wymieniacie Państwo śmieci wielkogabarytowe. Proszę Państwa, tego jest ogrom. Dziś no, jesteśmy bogatsi. Wiele ludzi zarabia, nasi mieszkańcy zarabiają więcej, wiele ludzi jest za granicą, zarabiają bardzo dobrze. Przyjeżdża, proszę Państwa, remont kapitalny chałupy, podjeżdża tutaj kolega Władek ze swoją ekipą, proszę Państwa, pracownicy podjeżdżają i jest 4 samochody, proszę Państwa, mebli. No przyjechał, bo no, miał prawo, kupił nowe, ale stare trzeba mu zabrać i wywieźć, tak? Trzeba na to zwracać uwagę, Szanowni Państwo. Trzeba śmieci sortować. Teraz jest nowa ustawa śmieciowa. Proszę Państwa, jesteśmy na wsi. Trzeba sobie robić kompostowniki, bo za kompostownik będzie obniżka ceny i róbcie to, proszę Państwa, jakiś kawałek dołka trzeba tam obłożyć deskami, wykopać jakieś tam zagłębienie w ziemi, kompostować to, bo ten kompost ma taką samą wartość jak obornik. Jak to będziecie Państwo robić, to ci rolnicy, którzy jeszcze są na gminie, to być może przyjadą do Was i wezmą to za darmo, tak? Żeby odebrać tylko ten kompost. Bo dziś kompost też oddajemy, bo taki jest obowiązek. I wielu mieszkańców też to oddaje, a to jest bardzo ciężkie i to jest tonaż, tak? Także zwracam na to uwagę, żebyście Państwo no, przywiązywali wagę do tego, żeby tych śmieci produkować troszeczkę mniej, troszeczkę mniej. Bo to jest nasz wspólny cel, żeby obniżyć koszty, to musimy mniej śmieci mieć. To jest tylko tyle. Dziękuję.
No ale to tam na tym wykazie, co śmieci zbierają, dwa razy w miesiącu, że zabierają ten biodegradowany. Przecież ani razu nie jedzie w miesiącu. No my za to płacimy.
Trzeba zgłosić.
Proszę Państwa, wszyscy ci, którzy złożyli, nie chcę mówić tutaj do kamery różnych rzeczy. Wszyscy ci, którzy zdeklarowali, był czas na deklarację, kto ma takie odpady, tak, i zgłosił to, to tam jadą. Jak pan nie zgłosił, to do pana nie przyjadą, bo nie jesteśmy duchami świętymi, żebyśmy wiedzieli, co u kogo w gospodarstwie się dzieje. Urząd pracuje na tym, co państwo zgłosicie. Jak zgłosicie, że macie 100 metrów kwadratowych budynku, a macie 200, to ja o tym nie wiem, ani urząd, tak? Jak zgłosicie, nie zgłosicie, że macie takie śmieci, to my też o tym nie wiemy. Trzeba przyjść do urzędu, zgłosić i będziemy wymagać. Jeżeli pan zgłosił, a nie przyjechali, proszę pana, to jest możliwość nałożenia kary i wystąpimy do firmy o karę.
No ale ja mówię, że jest w wykazie, jest, ale ja widzę, bo koło drogi mieszkam, że nigdy nie jadą. Bo do mnie, że u mnie nie muszą zadzwonić, no bo nie ma co.
Proszę pana, czy pan zgłosił? Czy pan zgłosił?
Nie.
No to proszę pana.
Ale
Jak pan nie zgłosił, to nie jadą i całe szczęście. Jak pan zgłosił, to będziemy 2 tony śmieci więcej rocznie.
Dziękuję panu burmistrzowi. Pan przewodniczący Rady.
Szanowni Państwo, po wystąpieniach moich przedmówców trudno będzie mi coś rewolucyjnego powiedzieć. Powiem w ten sposób. Jestem bardzo wdzięczny i zadowolony ze współpracy tutaj z moimi przedmówcami, tak z kolegą Wojtkiem Skruchem jako radnym, z burmistrzem, ale też i w sposób szczególny z sołtysem, z radnym powiatowym, panem Władkiem, no i oczywiście z posłem. Drodzy Państwo, ja jako przewodniczący Rady, ale przede wszystkim radny tej miejscowości, patrzę na to w ten sposób, że generalnie tak jest skonstruowany samorząd, że wszelkie decyzje i wszelkie takie pomysły, aby mogły się doczekać jakiejkolwiek realizacji, właśnie wymagają takiej współpracy. I ta współpraca jest naprawdę realizowana tutaj w sposób wzorcowy i chciałoby się powiedzieć, że będąc, bo w zasadzie, jakbyśmy tak kolokwialnie chcieli powiedzieć, ta nasza władza rozpoczęła się dopiero od nowego roku i już odczuwamy pewne zmiany. Może nie jest to tak dokładnie, jeszcze do Państwa nie dotarło, ale trzeba zauważyć, że budujemy, powiedzmy, od podstaw, usprzętawiamy referat komunalny, który właśnie ma służyć temu, abyśmy my jako mieszkańcy odczuwali te zmiany. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będziemy po raz pierwszy odśnieżać własnym sprzętem. Też na pewno będą jakieś potknięcia, bo to jest naturalną rzeczą. Ale po to są wydatkowane na to środki, aby móc to robić lepiej, aby po prostu każdy z nas mógł szybciej otrzymywać tą pomoc.